Hej, hej! Dziś przedstawię Wam naprawę uniwersalnej ładowarki do akumulatorów IMAX B6 mini. Zacznę od podziękowania za wsparcie poprzez subskrypcję, komentowanie oraz ocenę filmów. Jak pewnie wiecie, jest to bardzo pomocne w prowadzeniu kanału. Zanim przejdę do właściwego odcinka, czas na segment, który kochacie prawie tak jak reklamy przed filmem. Założeniem tego kanału jest pokazywanie całego procesu, a nie tylko efektu końcowego. Nie zawsze wszystko wychodzi za pierwszym razem i właśnie to chciałbym pokazać. Jeśli kogoś przytłacza świat prezentowany przez social media, gdzie problemy rozwiązuje się pstryknięciem palcami, a dobrze prosperującą firmę zakłada się do południa, żeby tuż po nim wypłacić pierwsze duże zyski, to u mnie będzie inaczej. Szczerze, z potknięciami i uśmiechem, czyli tak jak wygląda życie większości z nas. A teraz coś o nowym rozkładzie jazdy. Odcinki będą się ukazywać co 2 tygodnie. Teraz przedstawię Wam krótki opis, jak został zrealizowany ten film. Czasem w filmiku mogę pokazywać więcej narzędzi niż omawiam, albo zaprezentować więcej zdjęć z alternatywną listą rzeczy. To celowy zabieg, aby nie zanudzić słuchaczy, a tych, którzy chcieliby powtórzyć naprawę, zachęcam do uważnego obejrzenia całego filmu, ponieważ przed przystąpieniem do każdej czynności podaję tylko w formie graficznej sugerowane przeze mnie narzędzia, ich nastawy, rozmieszczenie śrubek wraz z ich rozmiarami i tym podobne. A teraz zaczynamy! Niezbędne rzeczy to IMAX B6 mini do naprawy, zasilacz dający między 11 a 18 V na wyjściu, kleszcze i obcinaczki do drutu, pędzel lub szczoteczka, marker, coś do odtłuszczenia, alkohol, benzyna ekstrakcyjna, rozpuszczalnik, jednak rozpuszczalnika nitro nie polecam, ponieważ może być za mocny i rozpuścić więcej niż powinien, drut o średnicy około 0,4 mm, nóż, zestaw małych śrubokrętów około 2 mm, płaskie i gwiazdkowe, lutownica lub stacja lutownicza, cyna, akumulator testowy 5S, topnik, multimetr z przewodami pomiarowymi.
Zacznę od krótkiego przypomnienia głównych tematów poprzedniego odcinka. Opis funkcji ładowarki, najważniejsze uwagi dotyczące jej eksploatacji, przedstawienie sposobu diagnozowania wraz z podaniem nastaw urządzeń pomiarowych i prawidłowych wartości mierzonych elementów oraz rozłożenie urządzenia. Link do niego oczywiście znajdziecie w opisie. A teraz przechodzę do głównego tematu tego odcinka, czyli naprawy. Odmierzam długość drutu potrzebną do odtworzenia ścieżki. Dla pewności odtworzę ścieżkę na całej długości. Ze względu na to, że używam cienkiego drutu, zegnę go na pół i skręcę. Lutowanie zaczynam od nałożenia topnika i pobielenia drutu.
Do lutowania tej płytki chyba została użyta cyna bezołowiowa, bo nie mogę jej roztopić, dlatego zwiększę temperaturę i dodam trochę normalnej ołowiowej cyny. Moja ulubiona część, czyli formowanie drutu. Dalsze akrobacje są tylko po to, aby nigdzie nie zewrzeć pinów ani ścieżek.
Docinam drut. Niestety nagranie będzie urwane, bo telefon przestał nagrywać. Za to mogę pokazać zdjęcie z efektem końcowym swojej pracy. Profilaktycznie ściągam plastikowe części gniazd w celu sprawdzenia ścieżek pod nimi. Czasem, aby zeszły, wystarczy pociągnąć je kleszczami, a czasem trzeba podważyć. Ścieżki wyglądają na nieuszkodzone, choć jednej brakuje soldermaski. Naprawię to w kolejnym odcinku, gdyż jeszcze czekam na zamówioną soldermaskę. No nic, podłączę ładowarkę do zasilania i sprawdzę, czy dobrze naprawiłem uszkodzoną ścieżkę oraz czy przypadkiem nie naprawił się również ten drugi uszkodzony kanał.
O dziwo, drugi uszkodzony kanał również się naprawił. W takim razie odpinam akumulator oraz zasilanie i przechodzę do oczyszczenia lutowanej części stopnika. Składanie zaczynam od próby umiejscowienia wyświetlacza na swoim miejscu. Jak możecie zobaczyć, goldpiny mocniej sprężynują niż się spodziewałem. Aby uniknąć ciągłego naprężenia, odkręcę dystans i spróbuję przegiąć je w drugą stronę. Uzyskane miejsce przez wykręcenie dystansu okazało się za małe, aby odgiąć goldpiny do ich pierwotnej pozycji. Dlatego póki mi ta mała śrubka nie wypadła i nie muszę rozkręcać całości, przykręcam dystans i zastanawiam się dalej, jak odgiąć ten wyświetlacz.
Spróbuję dogiąć goldpiny, naciskając na ich środek śrubokrętem. A tu jest przedstawiony efekt przed i po doginaniu. Wychodzę z założenia, że przy takich delikatnych rzeczach czasem jest lepiej odpuścić, póki działa, niż dążyć do ideału i zepsuć. Dlatego teraz upewnię się tylko, czy efekt jest zadowalający. Więcej już nie będę się siłował z tymi goldpinami, bo ich sprężynowanie wydaje mi się na tyle słabe, iż nie powinno mieć żadnego negatywnego wpływu. Przykręcam wyświetlacz dwoma śrubami. Jak już złożyłem kluczowe elementy w całość, podpinam zasilanie i testowy akumulator, aby sprawdzić, czy wyświetlacz nadal działa po doginaniu. Wszystko działa, więc odpinam akumulator, a następnie zasilacz. Przechodzę do wciśnięcia obudów gniazd na piny. Składam urządzenie w całość, zaczynam od umiejscowienia przycisków na swoich miejscach, następnie nakładam górną część obudowy.
Właśnie sobie uświadomiłem, że zapomniałem złożyć gniazda od wentylatora. No cóż, ściągam obudowę i przyciski, prostuję piny gniazda wentylatora i nakładam ich obudowę. Przy składaniu pamiętaj o właściwej orientacji gniazda. Ta pogrubiona część kreski ma się pokrywać z wycięciem w obudowie. No to teraz mogę przejść do składania obudowy. Jak będziecie mogli zauważyć, bez instrukcji czasem idzie to opornie. Dlatego podam Wam właściwą kolejność, abyście nie błądzili jak ja. Proponowana przeze mnie kolejność to podłączenie wentylatora, przykręcenie lewej części do dolnej dwoma śrubami, przykręcenie prawej części do dolnej części dwoma śrubami, założenie przycisków, założenie górnej obudowy i przykręcenie jej dwoma śrubami z lewej i prawej strony. Teraz przyszedł czas na ostateczne sprawdzenie i weryfikację naprawy, a więc standardowo zaczynam od podpięcia zasilacza, a następnie akumulatora. Jeśli to miałoby komuś pomóc w diagnostyce i naprawie, to warto zauważyć, iż po około 2 sekundach od włączenia słychać bipnięcie, a wentylator pracuje niecałe 3 sekundy po włączeniu i się wyłącza.
Jak mogliście zauważyć, ładowarka poprawnie wskazuje napięcia poszczególnych ogniw, więc naprawę można uznać za udaną. Niestety zapomniałem zrobić jednej rzeczy. Czy się domyślacie jakiej? Nie wyczyściłem wyświetlacza przed złożeniem. Dodatkowo ze względu na brak odpowiedniego akumulatora testowego nie sprawdziłem ostatniego kanału pomiarowego. Jednak nic straconego. W jednym z kolejnych odcinków wyczyszczę ekran, zbuduję prosty układ, który pozwoli sprawdzić wszystkie kanały, jak również przedstawię Wam ukrytą funkcję tej ładowarki. Zainteresował Cię ten filmik? Jeśli tak, to wpadnij na mój kanał po więcej takich treści. A jeśli czujesz głód wiedzy, rozrywki i inspiracji, to zostaw suba, daj lajka i napisz komentarz, abym mógł tworzyć więcej treści dla Ciebie.